Szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Dziś obchodzimy wspomnienie świętych Joachima i Anny, czyli babci i dziadka Jezusa, rodziców Najświętszej Maryi Panny. Warto dziś wspomnieć naszych przodków, zwłaszcza babcie, dziadków, starszych ludzi, tych, którzy byli przed nami. I rzeczywiście to Słowo Boże dzisiaj nam dużo mówi o dziedzictwie, o przeszłych pokoleniach. I tak słyszymy, że szczęśliwe oczy wasze, że widzą, uszy wasze, że słyszą. Jezus mówi to do tych, którzy Jego widzieli, Jego słyszeli, że oni są takimi szczęściarzami. I rzeczywiście fajnie było ludziom, którzy widzieli Jezusa, słyszeli Go. Ale my też mamy, przecież widzimy Jezusa w Najświętszym Sakramencie, słyszymy Jego Słowo, teraz rozmyślamy nad Słowem Bożym, słyszymy Ewangelię. Wielu naszych przodków pragnęło to ujrzeć, pragnęło to usłyszeć, a nie widzieli, nie słyszeli. Też jeśli popatrzymy na historię przed dziesięcioleci, jak często było tak, że wielu ludzi pragnęło być na mszy świętej, pragnęło pójść do kościoła i nie mogli. Pragnęło usłyszeć Słowo Boże, a nie słyszeli. Też nie mieli takich możliwości, jak my teraz mamy. Jakże my jesteśmy szczęśliwi, błogosławieni, szczęśliwi, którzy my, że widzimy i słyszymy to, co widzimy, że mamy wiarę, że mamy sakramenty, że mamy Kościół, że mamy kapłanów, że mamy mszę świętą. Szczęśliwi jesteśmy. Ale też chciałbym, żebyśmy spróbowali sami dostrzec tak naturalnie, co w naszym życiu my takiego zobaczyliśmy i usłyszeliśmy, że możemy powiedzieć, jesteśmy szczęśliwi, że widzieliśmy to. Jesteśmy szczęśliwi, że to słyszeliśmy. Żebyśmy spróbowali wspomnieć i teraz podziękować Panu Bogu za to, co widzimy, za to, co słyszymy. Że może wcześniej albo nie, i teraz inni ludzie nie mają takiego szczęścia, a jest to, za co my powinniśmy Bogu podziękować, że coś widzimy, coś słyszymy i to jest naprawdę nasze szczęście. Dużo narzekamy, dużo mówimy, że widzimy i słyszymy złego, ale zobaczyć i usłyszeć to dobro, to, co jest wielkim darem Pana Boga, i podziękować i ucieszyć się, że coś widzimy, że coś słyszymy, to jest wielki Boży dar. I dzisiejsze pierwsze czytanie. Wychwalajmy mężów sławnych i ojców naszych według następstwa ich pochodzenia. Ci są mężowie pobożni, których cnoty nie zostały zapomniane. Pozostały one z ich potomstwem, dobrym dziedzictwem są ich następcy.
Piękne słowa też w kontekście Joachima i Anny, przodków Jezusa. Zwrócić uwagę na pokolenia, na przemianie pokoleń, na to, że my kontynuujemy jakieś dziedzictwo przodków, że świat nie zaczyna się od nas. Czasem tak się zachowujemy, jakby to właśnie od nas się wszystko zaczynało. Nic do nas nie było, nic przed nami nie było. A jednak my wchodzimy w jakieś piękne dziedzictwo, które zostawili nam nasi przodkowie. Warto by tak sobie pomyśleć, jakie dobre dziedzictwo otrzymaliśmy od naszych przodków. Wspominamy naszych rodziców, dziadków, pradziadków, ale też wspominamy historię naszego kraju, naszego narodu, naszej ojczyzny, naszych społeczeństw. Jakieś piękne historie, piękne momenty. Co jest takiego zostawili nam nasi przodkowie, co my powinniśmy teraz kontynuować? Być może gdzieś zatraciliśmy jakieś dobro, które wypracowali nasi przodkowie i warto by dzisiaj w kontekście tego dzisiejszego słowa do tego wrócić, nad tym pomyśleć. Warto pomyśleć, a co my zostawimy jako piękne dziedzictwo po nas następnym pokoleniom. Co takiego i co byśmy chcieli zostawić? Jakie wartości, jakie zachowanie, jakie dobro byśmy chcieli zostawić następnym pokoleniom, marząc, myśląc o tym, żeby oni też kontynuowali jakieś dobro. Może widzimy, że gdzieś już teraz młode pokolenie coś gubi, to co myśmy uważali wcześniej za wielką wartość. Co byśmy chcieli zostawić następnym pokoleniom? Spróbujmy dziś w takim duchu wdzięczności zobaczyć to przemijające pokolenie, to, że jak zmienia się świat i zwłaszcza sami coś zaczerpnąć z przeszłości, z historii, z tego, co zostawili nam dobro, dobre dziedzictwo. Nie to, co złe, dobre dziedzictwo. Co dobrego zostawili nam nasi przodkowie, co powinniśmy kontynuować i naśladować i co my byśmy chcieli zostawić następnym pokoleniom. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.